Nasze wycieczki te- terapeutyczne bardzo dobrze wpływają na naszych uczestników, dlatego że integrujemy tutaj dwa kluby. Jeden, który znajduje się na Powstańców Śląskich na Krzykach, jeden, który znajduje się na Bończyka na Psim Polu. Nasi uczestnicy mają szansę zwiedzić Wrocław, poznać nowe miejsca. Często do nas mówią, że chcieliby też, podsuwają nam jakieś pomysły, które chcieliby zobaczyć, ale na przykład sami się stresują pójść, czy nie mają z kim i my takie wycieczki organizujemy.
Wiosna tuż, tuż i po prostu już będzie taka tematyczna wystawa. Przepiękne kwiaty, kwiaty, <laughs> przepraszam, ptaki. No tyle gatunków i okazało się, że może w mieście nawet tyle gatunków tutaj bytować sobie.
Tak jak powiedziałam, jesteśmy zadowoleni, bo, bo poznajemy. Niektórzy nie wiedzą nawet, co miasto nam proponuje. Dużo powstaje nowych miejsc, nowych wystaw. Także tak raz w tygodniu korzystamy z takiego wyjścia.
Dzieje się to w różnych miejscach Wrocławia. Najczęściej są to wycieczki na, do galerii sztuk, czasem też nawet do kina, do, do różnych miejsc kulturalnych we Wrocławiu.
Mamy różne formy spędzania czasu. Byliśmy ostatnio w Muzeum Śląska, zwiedzaliśmy stadion, chodzimy czasami do kina, więc to są różne aktywności.
Każdy coś znajdzie tutaj właśnie. No i te zajęcia, i trening pamięci, i plastyka, i y, różne zajęcia z rękodzieła. No bardzo, bardzo bogata oferta.
I kino mamy. I co nas interesuje? Wystawy. Wystawy obrazów. Bardzo. Ta wystawa, która dzisiaj jest, to jeżeli chodzi o, przy, o, o taki kontakt z przyrodą, to też wszystko fascynuje. Wszystko co nowe, żeby nie było monotonne, prawda?
Uczestniczą i młode osoby, i starsze, także bardzo polecam właśnie udział w, w zajęciach tego dobrego miast, miejsca.
Nasze wycieczki cieszą się dużym zainteresowaniem. Zawsze mamy bardzo dużą ilość osób.
Takie miejsca, no, które mimo że od urodzenia się mieszka we Wrocławiu, a niektórych się po prostu nie, samemu nie wyszukało. Wiedzę wzbogacają, no towarzysko też, bo się przyjdzie, porozmawia.
Warto, bardzo warto. Polecam nawet wszystkim koleżankom, że, żeby korzystały.